Serdecznie się z Państwem witam. Dzisiaj mamy 30 październik 2023 rok. Jestem przy ulu numer 18 i tu w tym ulu będę dokonywał przeglądu tej rodziny pszczelej. Jak się tej rodzinie to wszystko ładnie pszczoły obkitowały, wiedzie, czy nie ma czerwiu, czy nie ma zbyt wyjedzonego pokarmu. Ta matka dość zawczasu zaczęła czerwić. Letko użyję dymu, aby się te pszczoły ten zimny poranek nie rozlatywały. No i teraz muszę to gniazdko przepatrzeć. Ile tych pszczół, ile pokarmu, czy nie ma czerwiu. O. No i proszę Państwa, w tym zacofanym ulu można takie triki robić. O, ramkę wyjęto sobie zawiesić na tym futerale, aby ją nie kłaść, nie przygniatać pszczół. No ale niestety czasem zacofane ule mają takie walory. Wydawało się, że pszczoły siedzą na wszystkich plastrach. Siedzą, ale od góry. No. Tu już parę pszczółek siedzi i sklepią pokarm. Ta rodzina ma 8 ramek. Stanowczo za dużo. Prawdopodobnie zobaczymy. No nawet nie można powiedzieć za dużo, bo dwie ramki tylko puste. No i ta jest bardzo pusta. Ta jest bardzo pusta. Nie wiadomo, czy nie trzeba będzie jej przełożyć do przodu ula ze względu na wyjedzenie.
Także pszczoły mają sporo pustych komórek na uwiązanie kłębu. No, przeglądałem to jesienią. No nie było tu pszczół, naprawdę się zamartwiałem. A teraz parę tych pszczółek w ulu siedzi. Także z tych wszystkich plastrów będzie jedna ramka do przełożenia prawdopodobnie. Także ogólnie, nie wiem jak to widać na kamerze, ogólnie można powiedzieć, że to też ładna rodzina. To jest typowa wielkość rodziny. A i tu pusty. Do pszczoły Kaukaz. Ale raczej to będzie jedna z potężniejszych moich rodzin. No i tu gdzieś miałem plaster pusty w środku. Muszę teraz do niego dotrzeć. Ten by był na ciężar. Tak, to jest ten. Jest pustawy. Dać go bardziej z przodu ula. Trochę zamieszałem w świcie zimowej, ale niestety. Także na tą chwilę ta rodzina pszczela ekstra wygląda. Nie mam do nich żadnych zastrzeżeń i na pewno nie będę się rumienił z tego powodu, że ją pokażę na YouTube'a. No niestety, drodzy Państwo, w przyszłym sezonie to już muszę wszystkie inne czynności sobie odłożyć, a zająć się naprawdę tymi pszczołami. Te rodziny wymagają przeleczenia jaskółczym zielem. Tu nie ma odwrotu od tego. Muszę jakoś sobie czas wykombinować. Jak Bozia pozwoli, będę się musiał lepiej tymi pszczółkami zająć. No i teraz biorę ten plaster. No i takie nagranie, taki film mogę sobie w każdej chwili otworzyć, zobaczyć, co tu w ogóle piszczy w tym ulu. A. Tu jest decha gruba, która izoluje gniazdo. Wszelkie pszczółki z drugiej strony muszę zgarnąć do gniazda, bo mogą sobie nie poradzić. O. Także o tej porze pszczelarz musi szanować każdą pszczółkę. Każda pszczółka na wagę do mocnej wiosennej rodziny. Także to jest jako na miarę pszczół Kaukaz dobra rodzina. Bo Kaukazy nie tworzą silnych rodzin. No i nie ma czerwiu. Teraz taką delikatną rodzinę. Jedna druga tabletki Aprivavolu, tylko tyle. Trzeba będzie to troszkę ruszyć. No martwiłem się, bo jesieni, wczesną jesienią we wrześniu, ciężko tu było spotkać pszczołę w ulu. No bardzo się martwiłem, że mogę zostać bez rodzin pszczelich. Jak Państwo widzą, tyle tego ociepleń, a mimo to czerwiu nie ma. Więc o temperaturze w ulu Decydują w pewnym stopniu swoim zachowaniem pszczoły. Teraz przejdę do ula numer 2. Tam będzie słaba rodzina. Serdecznie się z Państwem żegnam.